Kurwa, mówiłem ci od początku, Amades, weźmy ich smicha. Chociaż chyba, że teraz go nie do... O Jezu, co robi ten ich smich?
On ma Zana. Jak to się wchodzi?
No, wzespnij się, no kurwa, no co ty robisz?
Nie mogę!
Tam z lewej mogłeś tysiąc razy się wspiąć.
Nie, zginę tu.
To ja oglądam.
Nie mogę tu wejść. No nie mogę tu wejść!
Ja pierdolę.
Microphone activated. Microphone muted.
No.
Microphone activated.
Pęknę zaraz ze śmiechu.
Ja nie, też nie wierzę trochę. Druga broń może, albo reload, nie wiem.
Microphone activated. Microphone muted.
Pierdolna. Ja pierdolę.
Nie wierzę, nie, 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 nie wierzę.
Co? Nagrywam to.